Maja Rutkowski doświadcza niesamowitej przemiany, która z pewnością zafascynuje wielu jej fanów. Ta znana celebrytka osiągnęła imponujący sukces, zrzucając dwadzieścia kilogramów w zaledwie kilka miesięcy. Pierwszego stycznia na swoim profilu społecznościowym podzieliła się informacją, ile waży aktualnie, pytając jednocześnie swoich obserwatorów, jak spędzają święta. U mnie naprawdę super, dodała z radością, zarażając wszystkich pozytywną energią. dwunastego stycznia Maja opublikowała nowe nagranie na swoim Instagram Stories, prezentując efekty swojej ciężkiej pracy. Udało jej się utrzymać osiągniętą wagę także podczas świąt, co z pewnością było dla niej kolejną motywacją do dalszej walki o zdrowie i formę. W swoim nagraniu wyraźnie podkreśliła, że czuje się fantastycznie, a jej obecna waga wynosi lekko ponad sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Warto zauważyć, że Maja dorzuciła również fragment, w którym pokazała, jak wygląda jej sylwetka. Eksponowała w nim płaski i wyrzeźbiony brzuch, co z pewnością przyciągnęło uwagę jej obserwatorów. Do końca dwudziestego piątego roku żona Krzysztofa Rutkowskiego zamierza kontynuować swoją misję redukcji wagi, chwaląc się już osiągniętymi efektami. Ciężka praca naprawdę się opłaciła, kochani. Efekty są super. W tym samym miejscu, ale dwadzieścia kilogramów lżejsza. W przyszłym roku będzie jeszcze dziesięć mniej, jeśli oczywiście nadal będę pracować, napisała na Instagramie, zapewniając, że marzenia trzeba spełniać. Maja Rutkowski nie tylko odnajduje radość w swoim zdrowym stylu życia, ale także angażuje w to swoich fanów, zachęcając ich do podejmowania podobnych wyzwań. W kontekście odnowy i zdrowego podejścia do życia, przyznaje, że okres letni jest dla niej wyjątkowy, mówiąc, lato jest magiczne. To motywacyjne podejście z pewnością może inspirować innych do wprowadzenia pozytywnych zmian w swoim życiu. Czy Maja zainspiruje również Ciebie? Zachęcamy do śledzenia jej przemiany oraz odkrywania sekretów zdrowego stylu życia.